Oglądają Państwo program Bezpieczny Biznes. Już teraz wracamy do Państwa z kolejnymi ciekawymi tematami. Mniejsza liczba pracowników ochrony, koncentracja na innych zadaniach, maseczki na twarzach klientów. Handel ma problem. Wyraźnie zwiększa się liczba kradzieży.
Trzeba zrozumieć swój biznes, czyli wiedzieć, czym ja handluję i co może być podatne na, na kradzież u mnie, wewnątrz mojego obiektu, w mojej organizacji, dlatego że nie zawsze to, co dla nas jest ważne, co dla nas jest wartościowe z punktu widzenia zarządczego czy księgowego chociażby, jest tak samo postrzegane przez drugą stronę, czyli przez środowiska przestępcze, przez złodziei.
A z nami już teraz jest gość Dagmara Pomirska, Sales Manager Axis Communications. Dzień dobry, witamy serdecznie w programie Bezpieczny Biznes.
Witam serdecznie.
Kradzieże sklepowe stanowią jeden z bardzo poważnych problemów przedsiębiorców w branży handlowej. W czasie pandemii liczba takich incydentów wyraźnie wzrosła, o tym mówią dane. Co pomaga zmniejszyć tę liczbę? Jak dobrze zaprojektować odpowiedni system, żeby on działał w placówce handlowej?
Tak, właśnie, słuszna uwaga. Przede wszystkim nowoczesny system monitoringu, który oparty jest o solidne kamery, bardzo dobry, niezawodny V M S, który umożliwi nam analizę wszelkiego rodzaju zdarzeń i tego, z czym może borykać się właściciel takiego obiektu. To jest dosyć istotne, dlatego że mówimy o tym, że istotne jest, aby zabezpie- zapewnić bezpieczeństwo zarówno klientom, jak i pracownikom tego typu obiekty. No a co więcej, bardzo istotne jest również, aby obniżać koszty, tak? I żeby identyfikować wszelkiego rodzaju zdarzenia tak szybko, jak tylko można, a dodatkowo, tak jak tutaj słusznie zauważyłaś, um, oczywiście również w związku z mniejszą liczbą pracowników, no tego typu obiekty wymagają um, większego zaangażowania technologii i techniki. I tutaj na pewno bardzo pomocna może być detekcja jakiegoś um, wynoszenia na przykład towarów, albo też na przykład odpowiednia kontrola wejść i wyjść, różnego typu aplikacje tutaj są w stanie wesprzeć właściciela obiektu albo służby, które zarządzają tego typu centrami handlowymi, tak aby niepowołane osoby nie wchodziły w niewłaściwe strefy, strefy, aby wszyscy mieli tylko dostęp tam, gdzie mają do tego autoryzację i aby od razu identyfikować jakieś niewłaściwe zachowania, akty agresji, wandalizmu czy też kradzieże. Więc tutaj jest naprawdę duży wachlarz możliwości i klienci, czyli inwestorzy, ci, którzy decydują się na zmiany, na rozbudowę systemów, no warto, żeby też o tego typu rozwiązaniach pomyśleli.
Jeżeli chodzi o projektowanie systemów, no to tutaj na pewno te firmy, które zajmują się, jak na przykład sieć naszych partnerów, wsparciem u klientów, u ostatecznych użytkowników tego typu rozwiązań, no to bardzo dobrze orientują się, że jest szereg elementów, które tutaj mogą być bardzo pomocne, istotne. No i najpierw oczywiście to jest rozmowa z klientem o tym, jaki ma być cel i zastosowanie takiego systemu, jak obecnie u niego wygląda sytuacja i co chciałby zmienić, co osiągnąć. A potem, no to już wiadomo, należałoby udać się na miejsce do tego obiektu i również sprawdzić, co dzieje się faktycznie, z czym klient się boryka. A potem uwzględnić to oczywiście w projekcie, tak, który będzie dla, dla klienta dany partner handlowy, dana firma przygotowywać i potem mu dostarczać, realizować i wdrażać, a na końcu również pomagać utrzymać. I tu bardzo wiele elementów również może być istotnych.
Bo też niekoniecznie ten klient będzie każdy element swojego problemu dostrzegał. Specjaliści widzą znacznie więcej. Klient widzi pewien wycinek, koncentruje swoją uwagę na pewnych problemach, a nie zawsze dostrzega te wszystkie inne, w których jako specjaliści w branży security jesteście w stanie mu pomóc i wskazać te inne luki w systemie, które nie działają tak, jak powinny.
Mhm, tak, na pewno. Z jednej strony to jest, to jest wyzwanie dla tego typu właściciela obiektu, dlatego że to jest bezpieczeństwo pracowników, zmieniające się i klientów, zmieniające się również standardy i oczekiwania, bo pandemia, ta, z którą teraz mamy do czynienia, oczywiście wymusiła na obiektach handlowych zapewnienie tego, aby wszyscy na przykład trzymali bezpieczny dystans, nosili maseczki, dezynfekowali ręce, aby po prostu dużo bardziej rozsądnie, roztropnie po prostu poruszali się po tego typu przestrzeni. Z drugiej strony no również um, może być też tak, że um, klienci um, na przykład z pomocą różnego typu analityk są w stanie zapobiegać dużo bardziej skutecznie różnym zdarzeniom, tak? Śledzić po prostu podejrzane jakieś zachowania i też tutaj myślę, że często jest to jakaś taka luka, bo wiadomo, człowiek, pracownik ochrony fizycznej nie zawsze jest wszędzie być. Czasami też na przykład w prostych sytuacjach, tak jak dostawy towaru, pojawiają się takie sytuacje, gdzie nagle pewien obszar na przykład może nie być widoczny albo zmienia się trochę układ tej, tej strefy i przestrzeni, w której osoby po prostu sprawują kontrolę. No i tutaj monitoring mądrze rozlokowany, mądrze jakby uwzględnione te elementy, które w pewnych momentach dnia zmieniają się u klienta, mogą spowodować taką sytuację, że wyeliminujemy bardzo dużo zdarzeń.
Do czego e, oprócz tej standardowej ochrony e, przed kradzieżą może, mogą jeszcze służyć takie systemy i przede wszystkim jak trudna jest integracja tych wszystkich elementów, o których wspomniałyśmy?
Mhm.
Po pierwsze, oczywiście możemy się uczyć jako instytucja posiadająca system monitoringu zachowań klientów, tego, czego szukają, jak się poruszają, na co zwracają uwagę. Też bardzo popularne są tak zwane heatmapy, które pozwalają właśnie budować takie, taką trend albo sposób zachowań klientów, tak żebyśmy wiedzieli i na tej bazie mogli potem odpowiednio na przykład eksponować towary, zainteresować klienta jakimiś na przykład promocjami albo towarami, które szczególnie chcielibyśmy w danym okresie sprzedać. No i tutaj właśnie bardzo też pomaga tego typu technologia i mamy przykłady, informacje od klientów, że naprawdę zwiększyło im to w bardzo wielu sytuacjach, podniosło im poziom efektywności kampanii marketingowych. Dodatkowo myślę, że takim ciekawym elementem również, który klienci często teraz uwzględniają, to rozwiązania z obszaru audio. I to jest też taki element, o którym my często z klientami rozmawiamy sami, jeżeli mamy taką możliwość, albo nasi partnerzy handlowi, aby po prostu również to rozważyć. Po pierwsze jest to komunikacja bardzo często dwustronna z klientami, tak żeby na bieżąco wiedzieli, co się dzieje, a z drugiej strony mm, również też może to dawać klientom komfort, ponieważ tutaj mówimy również o muzyce w tle, nie tylko o podawaniu komunikatów, ale o muzyce w tle, a z drugiej strony no, możemy też przekazywać ważne informacje. Czy trudna jest integracja? Na pewno trudno jest klientowi przewidzieć tak od razu od początku, co będzie mu potrzebne, w którą stronę będzie rozwijał się jego biznes. Dlatego bardzo ważne jest, aby miał on jakieś firmy, z którymi na bieżąco też może się skonsultować, żeby też wiedzieć, co na dzisiaj jest takim trendem na rynku, w którą stronę rozwija się technologia, na co warto postawić, bo potrzebuje po prostu czasami taka osoba inspiracji. Nie siedzi na co dzień w tego typu rozwiązaniach, nie ma do niej może tak często dostępu jak na przykład my, kiedy my pracujemy z działami rozwoju produktów, a dla nas z kolei jako dostawcy, i myślę, że dla wielu dostawców, informacja od klienta o ich potrzebach albo o tym, jakie widzą korzyści z zastosowania pewnych rozwiązań, jest po prostu bezcenna.
No to apelujemy o te bezcenne informacje w drugą stronę także, o czym mówiła Dagmara Pomirska, Sales Manager Axis Communications. Bardzo serdecznie dziękuję za to spotkanie.
Ja również bardzo dziękuję.
Do zobaczenia. Pandemia matką wynalazków. Koronakryzys pokazał, że polscy przedsiębiorcy stawiają na innowacje. Wiele nowych patentów dotyczy bezpieczeństwa.
Ponad cztery tysiące wynalazków zgłosiły w ubiegłym roku do Urzędu Patentowego polskie i zagraniczne podmioty. Wiele z nich było efektem potrzeb związanych z pandemią.
Nasi wynalazcy nie tylko wybierali ścieżkę krajową, również postanowili w większą liczbie chronić swoje wynalazki w Europejskim Urzędzie Patentowym. Tam ten wzrost był prawie pięcioprocentowy.
W wielu wynalazkach polskich przedsiębiorców ma zastosowanie sztuczna inteligencja. Przykładem może być narzędzie do analizowania tekstów. Oparte na uczeniu maszynowym oprogramowanie przeczyta za pracownika umowy biznesowe czy akty prawne i odpowie na zadane pytania.
Potrafimy przygotować modele ekstrahowania danych, czyli znajdowania tych danych w taki sposób, żeby znajdowało nie tylko konkretne informacje, jak daty, kwoty czy nazwiska, dane personalne, ale także dłuższe fragmenty, jak na przykład, nie wiem, wykluczenia w umowach.
Autonomiczne rozwiązania są także podstawą nowego podejścia do bezpieczeństwa. Wiele urządzeń jest używanych w Smart City, głównie w transporcie publicznym, oświetleniu w miastach, monitoringu miejskim czy zabezpieczeniu budynków.
Dość istotnym elementem będzie powiązanie rzeczywiście tego streamingu obrazu z kamer, zarówno wewnątrz, jak i z zewnątrz, żeby dbać o bezpieczeństwo. Oczywiście wiązane z tym streamingiem obrazu będą też dane, które muszą być analizowane, w związku z tym wchodzimy automatycznie big data. I teraz rzeczywiście ten rok będzie takim przyspieszeniem ze względu na to, że po pierwsze mamy tą pandemię, po drugie mamy jakby tą automatyzację związaną z, z upowszechnieniem i wykorzystaniem sztucznej inteligencji A I. Kolejnym elementem jest automatyzacja i autonomizacja wszelkiego rodzaju urządzeń. My do tego coraz bardziej jakby dochodzimy, dla nas już nie jest pewną ciekawostką, że, że drony będą dostarczały nam jakieś przesyłki. W zasadzie oczekujemy tego. Jakby kolejnym elementem jest rzeczywiście na przykład warszawskie metro, żeby je całkowicie zautonomizować.
Globalny rynek Smart City będzie rósł w tempie dwudziestu procent rocznie i osiągnie wartość prawie trzystu miliardów dolarów pod koniec dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, wynika z najnowszych danych firmy badawczej Facts and Factors.
W programie Bezpieczny Biznes dziś to już wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa, ale spotykamy się oczywiście za tydzień. Do zobaczenia.